Cześć, z tej strony Gos Tomasz i witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam nową serię, którą przygotowałem dla Was, ponieważ na naszej grupie Kryptoekipa jest bardzo dużo pytań na temat Google Authenticator. Także zamierzam stworzyć serię edukacji Kryptoekipy, która będzie w każdym odcinku omawiać poszczególne etapy różnych zabezpieczeń, jak poruszać się po świecie kryptowalut. Także zaczynamy. Jak widzicie, pierwszy odcinek Google Authenticator. Dużo osób ma z tym problemy. Chciałbym pokazać Wam, jak zabezpieczyć to, jak założyć Google Authenticator, jak dobrze zapisać klucze, żeby nie mieć potem problemów. Także zaczynamy. Czym jest Google Authenticator? Jest to program, który generuje kody weryfikacji dwuetapowej na Twoim telefonie. Czyli większość giełd proponuje takie zabezpieczenie, czyli oprócz własnego maila, tam loginu i hasła, po wpisaniu loginu i hasła dostajecie sześciocyfrowy kod, który generowany jest na Twoim telefonie w ciągu 2 minut i co 2 minuty on się zmienia. Więc to jest takie dodatkowe zabezpieczenie. Naprawdę polecam, zalecam. Bardziej chroni nasze konto przed jakimiś tam włamaniami, bo po prostu no, że haker, żeby oprócz twojego hasła, no to po prostu musi znać ten kod, który jest na twoim telefonie. Jak to zrobić poprawnie? Także ściągamy ten program z Google Play albo ze sklepu iOS-a, bo jest zarówno i na iOSie, i na Androidzie ten program. I <clears throat> po zainstalowaniu go dostajemy na telefonie po prostu takie kody się pojawiają. <clears throat> I teraz tak, jak dobrze go skonfigurować? Ja tutaj przygotowałem sobie skonfigurację na platformie Rapids Host, gdzie nasza kryptoekipa posiada masternody Rapids. No i oczywiście wcześniej zdjąłem ten kod, bo miałem, ale dla potrzeb tego filmu chcę Wam pokazać, jak to dobrze zrobić i skonfigurować. Oczywiście nie będę zasłaniał żadnych cyfr, kodów QR, żebyście to wiedzieli dobrze i dokładnie. Oczywiście po zakończeniu tego filmu oczywiście usunę ten i założę ponownie. No, wiadomo, że <laughs> nie będę pokazywał wszystkim, wobec jakiej mam kod QR czy tam hasło Google Authenticator, bo po prostu bym był debilem, jeżeli bym tego nie zmienił, tak? Więc po prostu jak to poprawnie skonfigurować? Także wchodzimy sobie na <clears throat> konfigurację Rapids Host. Jak ja to robię? Najprościej robię to tak. Zapisuję ten kod QR plus to, co tutaj mamy na CMMI M, no ten kodzik. Robię sobie print screena. Najprościej wchodząc sobie na dysk Google, robię sobie dysk nowy, dokument Google. Otwiera mi się dysk z dysku Google, po prostu czysty dokument. I wklejam sobie tą stronę pierwszą, podstawową tego kodu QR. Coś nie idzie. Przepraszam, ale mój komputer troszeczkę muli. No. Oczywiście tutaj możemy sobie to, trzeba zrobić sobie, zapisać ten screen tak, żeby był jak najbardziej widoczny, żeby był widoczny ten kod tutaj do zapisu. I teraz tak, odpalamy sobie telefon. W dolnym rogu jest taki plusik. Naciskamy plusik i mamy tak, zeskanuj kod QR lub wpisz klucz konfiguracyjny. Klucz konfiguracyjny to są właśnie te dolne liczby, te na CS, co się zaczynają. Więc ja robię, skanuję kod QR. Kod QR skanuję właśnie już na tym skanie. Dlaczego? Bo wtedy wiem, że ten kod QR będzie dobry, jeżeli będę chciał odtworzyć sobie na przykład kiedyś utracony telefon. Tak. Czyli skanuję sobie kod QR. Oczywiście z tego mojego skanu tutaj wychodzi. Mam sześciocyfrowy ten. Tutaj w nazwie dokumentu sobie wpisuję Rapids Host. Od razu mi to zapisuje. Oczywiście powiem oczywiście, że nie trzymam tego na dysku Google, a już powiem, a za chwilę dokończę jak na ten. No i przechodzimy na platformę Rapids Host. I ten kod, który wygenerował nam się w aplikacji, w telefonie wpisujemy ten sześciocyfrowy. W moim przypadku to jest 373655. I zapisujemy. Weryfikacja jest poprawna, czyli teraz logując się na platformę Rapids Host, oprócz loginu i hasła będę musiał podawać kod, który mi się będzie generował w aplikacji. I to jest bardzo szybkie zapisanie swojego podstawowego klucza. Dlaczego to robimy? Zapisujemy tą początkową frazę, dlatego że jeżeli kiedyś zgubimy telefon, czy ktoś nam ukradnie ten telefon, mamy wielki problem, bo te kody są generowane na jednym tym. Jeżeli utraciłeś telefon, a nie zapisałeś tego, to masz problem na przykład, jeżeli pozakładałeś na różnych giełdach, dostać się do giełdy, no bo resetowanie hasła tylko może zrobić to support. A wiecie, jak z supportami różnych giełd bywa, to może trwać tydzień, dwa, albo możecie nigdy nawet nie odzyskać.
Dlatego lepiej sobie to zapisać. Ja to sobie zapisuję w takim, właśnie w ten sposób, że robię sobie na dysku Google właśnie czystą kartę. Oczywiście nie trzymam tego na dysku Google, tylko zapisuję w trzech miejscach. Taką karteczkę zapisuję na pendrive'ie, klucz ten taki pisemny zapisuję na notesie i trzecią <coughs> przepraszam, i trzecią opcją, jaką robię, to ten cały druczek, który zrobiłem sobie, ten drukuję sobie na kartce A4 i chowam sobie do segregatora w domu. Dlatego wiem, że mam na trzech kopiach, jestem pewny, że nigdzie tego nie zgubię. Nawet jak mi się gdzieś na dysku bym trzymał, czy tam pendrive by mi się uszkodził, zawsze mam dostęp w formie pisanej. I każdemu polecam właśnie zapisać przynajmniej w dwóch, trzech miejscach taką rzecz. Oczywiście wiele osób, zaczynając przygodę z zakładaniem Google Authenticator, nie zrobiło tego. Nie zrobiło tego, po prostu mają teraz telefon, no i teraz jest wielki szok, no bo przychodzi na przykład czas, że trzeba zmienić telefon, no i co zrobić wtedy? No i oczywiście taką opcję, jeżeli ktoś ma telefon z zapisanymi hasłami, znaczy z Google Authentication aktywny i jeszcze nie zmienił telefonu, nie zgubił, nie zalał mu się, ale nie ma zapisanych haseł, jak to najłatwiej zrobić, żeby zapisać? Pokażę to na giełdzie BitBay. Na pewno większość z Was taką giełdę ma. Czyli tak, wchodzimy sobie na weryfikację w ustawienia bezpieczeństwa. I teraz tak, najprościej, żeby to zapisać, trzeba po prostu wyłączyć tą Google Authenticator, tak? Czyli jeżeli mamy dostęp do telefonu z Google Authenticator, no mamy możliwość tego zrobienia, tak? Więc już pokazuję, jak to zrobić. Czyli odhaczamy sobie tutaj Google Authenticator. Na różnych giełdach to będzie różnie, tak? Czyli tutaj wpisujemy, że brak i zapisujemy zmiany. Każe nam podać właśnie ten kod autoryzacyjny, który mamy właśnie w Google Authentication. Czyli w moim przypadku to będzie, momencik, tylko nie mogę znaleźć tutaj, 264 613. Zatwierdzamy. Zmiany zostały zapisane. No i ponownie odpalamy Google Authenticator. Zapis zmiany. I wtedy pojawia Wam się ten znaczek włącznie z tym kodem i wtedy robimy to, co powtarzałem na Rapid Host, czyli po prostu zapisujemy to, Robimy sobie screena, zapisujemy sobie to w notesie, zrzucamy sobie to na pendrive, tak jak w moim przypadku jeszcze sobie drukuję. No i powtarzamy tak przy wszystkich kodach, gdzie nie zapisaliście tej pierwszej tej właśnie chwili logowania. I to by było na tyle. Jeżeli Ci się film spodobał i chciałbyś więcej takich różnych informacji, proszę skomentuj ten filmik, podaj łapkę w górę i słyszymy się na następnym filmiku. Hej, trzymajcie się.